Siemanko, z tej strony Maksiu i zapraszam Was na kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiejszy odcinek to ostateczne starcie z Ignisem. Ale zanim to do walki trzeba będzie się przygotować. Trafiłem też przypadkowo na innego bossa, także zapraszam do oglądania. Idę na razie wymienię sobie tego ziomeczka, totemki. Dobra, na razie 6 totemków mi wystarczy. Czy jaki jest mój stan? No tutaj jest nieciekawie, ale tutaj mending mam, to mi się to samo naprawi. Ten hełm jest do wywalenia, mam tutaj netherite'owy, który najpierw muszę ulepszyć. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Najpierw tak, jedyneczki. Trójeczka. Okej. 4. O, tu mam trójeczkę. Ile będzie kosztowało? 16. O. Okej, a to potrzebuję 12. 12, 12, 12. Mam poziom, mogę dodać sobie. A raczej zrobi i idź. Kowadełko mi się zniszczyło. Nie mam zastępczego, o. 16. Dobra, mogę dać tota. Tota? Dobra, git. Zamieniam to z tym hełmikiem. I tak, tu będę miał wszystkie potrzebne rzeczy do pokonania tego ziomeczka. Golden Apple na pewno. Sobie odłożę już. Netherite'owa shield. Następnie potrzebowałem trochę miksturek. Mam ten gdzieś statyw alchemiczny. Już on tutaj był, tylko że nie wiem, gdzie go położyłem. Trzeba będzie go stworzyć. O, dobra. Oj, oj, oj. Tutaj to położę. Muszę zrobić więcej tych miksturek. Z czego to robię? Melon potrzebuję. Melonik, melonik. A ja go nie mam chyba. Ale gdzieś tu były malutkie na pewno. Mini melon. O, git. Okej, są. Dobra, i teraz daję tak. A, złotego melona. O, mogę melon pops. Mogę loda zrobić z melona. Dobra. Złoty melonik. Okej, i daję glowstone. Będę miał dwójeczkę. I tak robiłem potrzebne mi do walki miksturki, czyli natychmiastowe leczenie, regenerację, odporność na ogień, szybkość i siłę. Dobra. Myślę, że tyle starczy raczej tej siły. Dobra. I speed. Jeszcze jak zrobić speed. Cukier. O, to dobrze zapisałem. Ale ja nie wiem, czy mam. Muszę sprawdzić.
No, nie mam. Trzeba skoczyć po trzcinę cukrową. Naprawdę, pierwszy raz robię potki w Minecrafcie. Do normalnej wersji. Patrz, mogę sobie kręcić globusem w ogóle. O! You spin me right round, baby. O, to jest tekst piosenki chyba, taki jednej. O, chyba jakaś wioska. Albo i nie wioska. Ja mam jakiegoś mini-bossa? Ja nie jestem przygotowany. Mask of Fear. O! Patrz, jestem szybki. Dobra, ale co tu się dzieje? Ej, może oni nie będą mnie teraz atakowali? Hej, jestem jednym z nich chyba teraz. Co to za miejsce? A tu jest inne. O, skrzynka. O. Okej. Okej, coś się stało. Oj, ona jest na mnie wkurzona chyba. Oj, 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 dobra, ściągam to. Nie. Okej, okej, okej. Odwrót, odwrót. One mnie biją? Ej, ziomuś, co to jest? Dobra, idę do niej. O, dobra, easy. Ale co to w ogóle było? Ej, ona czerpie od nich życie. Auć. Ej, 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 ej. Teraz od innego. Au. Oh my god, gdzie ja się wplątałem teraz? To przez przypadek. Au. Co tu się dzieje?
To padł. Ej, bo zaraz zginę. Ona się prawie urodziła już. To nic jej nie robi, niestety. Mogę do niej podejść? Wow! Dobra, dobra, dawaj. Yeah! Challenge complete. Praise the sun. No i mam jakąś fajną tą maskę. Oj, zrobiłem jakiegoś questa. O. O, Unbreaking 3 dostałem. Bo jeszcze jakąś taką maskę mam. O, jest trzcina. Muszę sobie tylko odłożyć totalnie niepotrzebne przedmioty. Dobra, i na pewno mi nie będzie potrzebne tak, to, to. I tak, tu perełki. Fire Resistance, Strength. Dla speeda nie ma miejsca. Dobra, łuku nie mam co chyba użyć. To raczej może się... A to w sumie może mi się nie przydać. Jak będę miał perełki, to nie potrzebuję tego kilofu. Dobra. Ej, dałem tutaj totem. Chyba nie muszę go trzymać, skoro... Ej, dobra. Ale no nie wiem w sumie. Dobra, lecimy. Tu jest ten mój ziomeczek, fajny on jest. Trzymaj kciuki, stary, bo już pokonuję z 5 razy i ani razu nie... Do 5% życia mnie zadałem. Dobra, jest tam. Instant health, regeneration, strength, regeneration, speed. Okej. A! Gdzie on jest? O!
Dobra. Okej, połowę życia ma. Tam wszystko. Nie wiem nawet co rzucam już. Mamy to chyba. Let's go! Come on! The Extinguished Fire. Uff. Wow, patrz, co tu się narobiło. Dobra, co mamy? Ignitum Ingot 3 i Music Disc. Oj, patrz, możemy to przerobić na Music Disc jakąś inną. Każdą możemy sobie, nie wiem. Czekaj, Ignitum Ingot 3. Uuu. Hold right click for 3 seconds to charge. Uuu, robimy to. Robimy to. I tyle mogę z tego zrobić. Blazing Grips. Jakąś tarczę niby dobrą. Ale potrzebuję dwóch, a mam tylko jedną. Trzy. I czekaj, zrobiłem jeszcze questik. O, mam tarczę.
Ona jest lepsza? Ja muszę sobie przetłumaczyć. Ale git, git, te potki chyba zmieniły grę. O, czekaj. Nie wiem, muszę chyba na jakiś cel zrobić. On coś rzuca ścianę, coś tam, ten teges. Ta tarcza. Dobra, to czekaj, skoro zrobiłem to, to trzeba będzie iść do następnych bossów. Eye of Monstrous. Eye of the Slider, okej. To jest. Dobra, na chillku do zrobienia. Nie wiem, czy ja to mam, bo ja to wszystkie tam chyba przerabiam. Ale chyba mam. Także następny bossik to będzie właśnie Netherite Monstrosity. Jeśli dobrze to czytam. Ale czekaj, ja chcę zobaczyć. Ja chcę ten mieczyk z tego zrobić. Dobra, i to było tam chyba potrzebne, nie? Oh my god. Patrz, jaki ma miecz. Pierdyle. Chłopiec większy ode mnie. O Jezu. O, podoba mi się to. Znaczy, jeszcze raz. A, on się ładuje. Czekaj, jeszcze raz sobie gdzieś strzelmy. Ale on może zostać utracony w wyniku eksplozji. I cior. Ale czekaj, jaki będzie poziom nałożenia na to. Dobra. Ej, a mój mending? O nie. O, 33. A dobra, zróbmy to może. Dobra. A 11 poziom jednak. Mam Sharpness 5, Knockback 2, Looting 3. Mendingu i Unbreakingu na to nakładać nie trzeba. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego odcinka. Pozdrawiam, nara!